Świetny pojazd, który się teraz rozwalił. <laughs> Śmieszne. Dobra, jedziemy dalej.
Co jest?
Z jajkiem. Wiesz, jak się nazywa?
Jak?
Zgadnij.
Skrzynia z jajkiem?
Nie!
Skrzynia?
Jajko!
Siemaneczko, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony DJ Breakdance i witam was już w kolejnym filmiku z playlisty Fajne Gry. Tym razem jest to gra Bad Piggies spod wydawnictwa Rovio, z tego samego wydawnictwa, które opublikowało grę Angry Birds, także gramy. Naszym zadaniem w tej grze będzie zbudowanie pojazdu, który umożliwi naszej świni podróżowanie. Zły pojazd. Tak. I taki jeden. No. I to powinno pojechać, tak? Go. Jedziemy! Komiczna gra. Yes, yes. Yeah! A się nasza świnia cieszy. Dobra. Dwie gwiazdki. Kolejne. Tym razem dosyć łatwe. Mamy tu dwa miechy. I świnie po środku. O, działa, działa. Nasz świetny pojazd, który się teraz rozwalił. <laughs> Śmieszne. Dobra, jedziemy dalej. Ta gra nie jest taka trudna, jak się wydawało. Wręcz bardzo łatwa. Tak bardzo, że aż nie mogę się ją nacieszyć, bo jest... wciąga. To na pewno. Teraz tak. Damy miecha. I świnia na środku. Nie, świnia tu będzie. Dobra. Dobrze.
Doskonała konstrukcja. Zmierzamy do mety. Proszę państwa. O kurcze. Czwarty poziom. Chyba coś... A nie, to jest to samo? Nie, to nie jest to samo. Tutaj mamy tylko... No więc zrobimy coś takiego. I pojedziemy. Naszą świnią. Jak ja mam tym pojechać? To już to jest niemożliwe. Aj, ja się poddaję, cholera. Jak ja tym mam pojechać? Może tak? Pojedź, świnio. Nie. Ale było blisko. Słuchajcie, jestem pewny, że zaraz to przejdziemy. O. No, spróbuję teraz jakoś to ułożyć. Zrobimy to jakoś tak. No dobra, może być. Jednak nie będzie. No, spróbujmy jeszcze raz. Możecie przy okazji słyszeć jakąś małą muzyczkę, bo teraz mam inny program do nagrywania pulpitu. I możecie słyszeć właśnie dźwięk z gry jednocześnie z... O! Uda nam się! Nie, jednak się nie uda. Mi się teraz musi mi się udać. Nie ma co. Nie ma co. Muszę to wygrać. Muszę być najlepszy. Pada, pada, breakdance. Dobra, teraz będzie. Pojedziemy. A! Świnia lata! Świnia! Świnia lata. Maciora już by lepiej poleciała.
Mam świetny pomysł, słuchajcie. Wiem, jak to zrobić. Wiem, jak to zrobić. O, mój brat przyszedł. Nie zdradzę imienia, bo to jest wszystko zakazane. Więc nie poznacie jego imienia. O, teraz pojadę! Dojedziesz do... No. Jest, jest, jest! Przeszedliśmy to, yeah! 2 na 2 gwiazdki. To lubię. Dobrze, teraz trochę trudniejszy poziom. Poziom skunksa. No dobra, no. Nie podpowiadaj mi, sam umiem. Cholera. Brat mi podpowiada, no. No ja nie mogę. Czekaj, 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 no wiem, że dobrze jest. O, i teraz. Ale to powoli się porusza nasz pojazd. Mknie. Yes! <laughs> Epicka gra. Ciekawy, czy jest na telefon. Pograłbym sobie na moim smartfonie. Byłoby nice. Dobre to jest. Dobra, wiem, że to jest trudne. Tu? Tu na pewno? Idzie jeszcze. Tu? Idzie jeszcze.
I teraz ja. A ja już.
Dobra, słuchajcie, kończymy na dzisiaj. To był taki krótki odcineczek z Bad Piggies. Jeśli wam się to spodobało, możecie dać łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał, mój główny kanał, mój drugi.